Siedzi. O kurczę, co to jest? Trotilla chyba. Trotilla. Witam ponownie z nadwody, ze szlaku wędkarskiej przygody. Przyjechałem właśnie nad rzeczkę i tak obserwuję wodę i widzę, tutaj jest dosyć dużo kleni. Dużo takich małych, ale i tam taki ponad 40 jest koło tego kija tam, koło tego drzewa. Tam jest taki dołek, tam dalej wypłycenie i tam on sobie żeruje. O, na tamtym cieniu teraz jest. No i tak sobie one tutaj coś podskubują, zbierają z powierzchni. Dzisiaj spróbuję łowić co się da. Co będę widział, to będę próbował. No a zobaczymy, jak będzie. Może ugryzie jakiś kleń, może szczupak, może okoń, może coś z płetwą tłuszczową. Zobaczymy. No dobra, nie przedłużam, wiążę zestaw i zaczynamy. Jest, tylko jak stąd wyrzucić, kurczę. Ale pokuła mnie teraz. Jeszcze pokrzywa w gratisie.
No, nie podoba im się to. Podleciało normalnie z 7 rybek, ale żadnej się nie podobało. Tutaj jakie miejsce. Tu widać duża woda była. Wymywało to drzewo. Tam jest zapadnięte. Założymy tego ancymonka. On lubi taką wodę. Dobra. Rzucimy tu z dwa razy i idziemy dalej. Siedzi. O kurczę, co to jest? Trotilla chyba. Trotilla. Trotilla. Jak mam ją teraz podebrać? Zejść bym musiał na dół. Ale ładna, zobaczcie.
Odejdź, rybko, bądź spokojna. Ja nie mogę pomysłu znaleźć. Nie, no dobra. Schodzę tutaj. Ładuję się do wody najwyżej. Łapię się jakiejś gałęzi. Dobra, zjechałem, jestem na dole. Jestem na dole. Jestem na dole. Się zaplątałem trochę. Dobra, nieważne. Nieważne. Kurczę. Zaplątałem się. Dobra, mam podbierak. Spokojnie, spokojnie. Nie na krótkim dyszlu, tylko nie na krótkim dyszlu. Dobra, spokojnie, spokojnie. Wszystko spokojnie. Jesteś spokojna, rybko, bardzo dobrze. Co tu się zablokowało mi teraz jeszcze? Nie, nie idź tam. Dobra. Dobra, teraz trzeba... Zeszła! Kurczę! Co tu się narobiło? Zeszła, kurczę! Kurw. Cały się trzęsę, nie? Nie wierzę, kurczę, no nie mogę, kurczę, uwierzyć. Zeszła. Nie dowierzam, kurczę. Ale dobra, idźmy dalej, może biorą, może uda się wydłubać następną. Piękna ryba, no kurczę.
Kurczę. Dobra, nie ma co się poddawać. Mój błąd, kurczę. No ale też warunki takie, nie wiem na co zrzucić winę tak naprawdę. No moja jest wina. Jakbym może się tyle z nią nie bawił. No ale jak bawił, kurczę. Ona zawsze mogła odpalić tak naprawdę. Ona była tak długo spokojna. Dopiero jak się zbliżała tutaj pod brzeg, to wtedy dopiero coś pokazywała, a ona za długo była spokojna. Po prostu tego się obawiałem. Dlatego nie chciałem jej do siebie ściągać. No nie ma co się tłumaczyć. Ryba zeszła, nie wyjęta, nie zaliczona. No co, no trudno. Tu mamy następne miejsce, ale takie trochę spokojne. Za spokojne. Idę gdzie indziej. Tam jest woda zmarszczona, tam spróbujemy. Tu jest za płytko chyba. Kurczę.
Zobaczcie, masakra. Z każdej strony jest utrudniane, żeby tu coś złowić. A jak kurczę się dzisiaj trafiła fajna rybka, no to zeszła. No warunki strasznie ciężkie, gałęzie nad głową. Na dole nie wiedziałem, jak za długo się zastanawiałem, od razu mogłem zjechać, ale nie byłem pewien trochę tego gruntu. Zobaczcie. Na tej rzece wędkarz ma nie łowić. Komuś na tym zależy, jak najwidoczniej. Zobaczcie, cały brzeg jest połamany, zagrodzony, żeby nie było można dojść. No co, idę do samochodu, zmarnowany. No bo piękną rybę zmarnowałem, a dużo za nią chodziłem. No nic, pozdrowienia z nad wody. Łapy w górę, subskrybujcie kanał, jak się podobało. Trzymajcie się, cześć.